No cześć, dzień dobry, witam was wszystkich bardzo gorąco oraz serdecznie, z tej strony KOSmo, witam was w kolejnym odcinku Uniwersytet Ty Wybierasz. W tym odcinku nie wybraliście, bo w poprzednim pytania nie było, natomiast słuchajcie, był bardzo fajny komentarz pod moim filmem ostatnim, o którym bardzo bym wam chętnie napisał. Simpsomaniacz, w sensie opowiedział, Simpsomaniaczka 98 powiedziała, że jej zdaniem trochę bez sensu jest to, że niby obserwatorzy wybierają, co się dzieje w tej serii. Jak zadajesz pytania, na które można odpowiedzieć tak czy nie, jakby nie ma w tym wyboru. Wszyscy zgodnie na to odpowiedzą, bo nie ma innej alternatywnej wersji. Simpsomaniaczka powiedziała jeszcze, że uważa, że ciekawiej byłoby, gdybym zadawał takie pytania, na które odpowiedź jest bardziej rozbudowana, czyli na przykład z kim ma się umówić Niki i podaje jakieś dwie randomowe osoby, a nie pytania typu czy Niki ma się umówić z Jackiem, no bo to jest trochę bez sensu i widzowie nie widzą żadnej innej alternatywy, więc wiadomo, że będą chcieli, żeby coś w serii się działo. I ja się, słuchajcie, totalnie zgadzam z tym, od teraz pytania się zmienią i będą inne, a teraz widzicie, słuchajcie, naszą, i zresztą zobaczycie to pod koniec odcinka, teraz widzicie naszą Niki w szafie, bo pozmieniałem jej trochę strojów. Niki, wiecie, jest królową lumpeksów, już to wam mówiłem, potrafi znaleźć jakieś niesamowite, kurde, okazje, także troszeczkę tak bardziej świątecznie, chciałem ją ubrać bardziej zimowo, także ma swetry, bluzy, golfy i takie cool spodnie, bo uznałem, że takie spodnie są super, odkryte kostki, bo ja akurat w odkrytych kostkach, słuchajcie, chodzę przez całą zimę, nie wiem jak wy, napiszcie, czy jesteście team odkryte kostki, czy jesteście ubrani na cebulkę, nie wiem, lubię odkryte kostki. A tutaj taki akcent świąteczny to chyba tylko te paznokcie, ale strojów jest 5. Drugi strój to jest taki bardziej świąteczny, ale też bardziej taki mroczny, taki wiecie o co chodzi, bo jest bardziej zaznaczone usta, też taki golf, sukienka, spódnica, rajstopy i buty. Także wygląda właśnie nasza Niki tak, też bardzo fajny. Trzeci strój to jest taki bardziej, jak już będziemy gdzieś w pomieszczeniu czy coś, żeby wyjść tudzież na jakąś tam większą okazję w naszym nowym mieszkanku, coś takiego. Czwarty strój, też taki właśnie na zimną pogodę, co prawda odkryte kostki, tutaj jakoś lekko odkryty brzuch, także Niki, jak widzicie, jej samoocena chyba wzrasta, tak mi się wydaje, że coraz jest z jej samooceną lepiej. I na końcu piąteczka to jest taka podomka, gdzie ona sobie może po prostu po tym swoim akademiku chodzić. Dobra, idziemy do gry, słuchajcie, i zobaczycie, co wczoraj wieczorem się w naszej rozgrywce stało i do tego nawiążemy już, jak wrócę do rozgrywki, słuchajcie.
Niki właśnie wstała, jest nadal zawstydzona, taka zdruzgotana trochę tym, co się wydarzyło. Na szybko wam opowiem ogólnie, co tu wyszło, ale w tym czasie każę jej tylko zjeść sobie sałatkę owocową. O, wróciła nasza <laughs> prezentacja semestralna, także cudownie. Ona dzisiaj idzie oczywiście na zajęcia, bo wtorek, także to jest początek semestru. Przyszedł Will wczoraj, czyli kolega naszego Jacka. Jacka do teraz znaleźć nie możemy. Aha, właśnie, czekajcie, bo zapomniałem wam o bardzo ważnej rzeczy powiedzieć. Przerobiłem nasze mieszkanko jeszcze trochę bardziej, ale to zaraz się dowiemy, także nie będę wam wszystkiego pokazywał, tylko tak o sobie spojrzycie na Niki. Więc przyszedł on, postanowił przeprosić, że jakby on czuje się źle z tym, że Jack to wszystko zrobił, że nie pochwala tego i że jakby jest po stronie naszej Niki i chciałby się z nią spotkać, a Niki, wiecie, dziewczyna jest dosyć z niską samooceną, to jest tak, wiecie, jakiś chłopak ją zaprosi, to ona jednak bardzo, to ją bardzo cieszy i zawsze się godzi, więc zgodziła się, więc słuchajcie, jutro pójdziemy naszą Niki i Willem na jakieś takie mini rendezvous, coś w tym stylu. Taki jest plan. Taki jest plan, zobaczymy, czy się uda. A słuchajcie, teraz pokażę wam właśnie na tabie, tak, na tabie, nasz tutaj akademik, tudzież nasz blok, mieszkanie, ten stary sklep, ponieważ przerobiłem to trochę, dodałem koloru, dodałem różnych dekoracji i tak dalej i już powoli będą się tutaj osoby wprowadzały. Także tutaj mamy, słuchajcie, wejście, pierwsze buty się pojawiają, pierwsze jakieś walizy wprowadzających się osób, tutaj mamy piękne lustra za tymi takimi, nie wiem, kolumnami, takimi, nie wiem, ceglanymi jakimiś rzeczami. Tu po prawej mamy też jakieś książki, jakieś szpargały, jakieś bluzy, płaszcze, plecaki, z których nasi po prostu, wiecie, mogą sobie z wieszaka coś wziąć i wyjść. Następnie, słuchajcie, idziemy do kuchni, bo w kuchni chyba... O, idziesz na zajęcia? No to pa. W kuchni zmieniła się kolorystyka płytek, są teraz czarne i chyba kolorystyka sprzętów też są czarne, tak mi się wydaje. Nie pamiętam w sumie, jak dokładnie to było w poprzednim odcinku, bo nagrywałem go dosyć dawno. Ale tak to wygląda, mi się o wiele bardziej podoba, wiecie, jak tam kica sobie dziewczyna. Tutaj też zmieniliśmy troszeczkę bardziej na czarno, akurat salon się jakoś bardzo nie zmienił, tylko chyba ta półka tu pod. No i kanapka zmieniła się na ciemną, biurko na ciemne i ten stolik taki tutaj na ciemny. Tutaj się troszeczkę zmieniło tutaj ten cały korytarzyk. Tutaj chyba zmian nie ma, to przejdziemy do tego korytarzyka. Tu zrobiła się taka strefa uczniowska, jakieś różne pamiątki zostały położone, obrazki. Mamy tutaj kanapę, mamy tutaj biurka z komputerami, gdyby jacyś studenci nie mieli swoich laptopów, także teraz będą mogli oni tutaj korzystać. To mamy tutaj pod schodami, zobaczcie, taki kącik czytelniczy, więc osoby, które lubią sobie czytać książki, mogą sobie, słuchajcie, coś poczytać, usiąść sobie, wychillować się. A u góry czy mamy coś? Słuchajcie, niech ja wejdę tutaj. Chyba u góry nic się nie zmieniło, z tego co wiem, nie. U góry na razie jest tak nadal surowo. Tak, w pokoju dziewczyn też nic się nie zmieniło, także ona idzie na tutaj swoje... Tak, jesteś już na zajęciach uniwersyteckich. Jak ty w ogóle masz to w swoim tutaj, w swojej rozpisce? Za 25 minut mamy Te zajęcia, ale dlaczego psychologia społeczeństwa dla średnio zaawansowanych, czyli na to pewnie idziesz. I następnie mamy dzisiaj jeszcze historię percepcji. Aha, czyli mamy dzisiaj 3 zajęcia, no to w sumie dosyć sporo tych zajęć jest. Tutaj musimy oddać pracę semestralną, przystąpić do egzaminu końcowego, wygłosić prezentację, oddać pracę semestralną. Pamiętajcie, że chcemy na tym etapie studiów troszeczkę bardziej się przyłożyć do tego, co mamy do zrobienia, więc miejmy nadzieję, że to się nam uda. Ogólnie ja właśnie ogarnąłem teraz, że mamy lato, a ja tutaj naszą Niki ubrałem na zimną pogodę, więc zaraz to też zmienię, żebyśmy mieli zimę, no nie, bo to by było przykre, gdybyśmy lato mieli. Na dzisiaj zajęcia mamy ukończone. Ogólnie to chciałem was przeprosić bardzo za to, że mój głos jest trochę może zachrypnięty, coś takiego, ale jeszcze staram się do końca wykurować z mojej choroby, także tak to wygląda. Zastanawiam się, czy powiedziałem wam wszystko, co miałem wam powiedzieć i chyba tak. Niki sobie wraca do domu, zrobimy sobie jedzenie i słuchajcie, bo jak co ty ubrana jesteś, dziewczyno, to niezłą masz stylówę w tej czapce, no pięknie wyglądasz. Dobra, weź sobie, w sumie najedzona ty jesteś, więc możesz się tylko wysiusiać i skorzystać z prysznica. Wracając do tego, że Niki dostała, słuchajcie, bardzo wysokie stypendia, ta socjalne i to wszystko i miała tak naprawdę nadwyżkę, że jeszcze tutaj do naszych funduszy się, słuchajcie, dołożyła domowych, to postanowiłem, że ona jakby w nagrodę dostała te pieniądze i ma jakieś tam swoje oszczędności i oszczędziła to i może sobie w nagrodę kupić za to tą taką całą stację do nagrywania filmów na YouTubie. Słuchajcie, to by była fajna opcja, gdyby ona jakąś youtuberką została, no bo widzicie, ma dziewczyna jakiś dryg, ma swój styl i nawet potrafi się trochę umalować i tak dalej, więc wydaje mi się, że jakby zaczęła to pokazywać na YouTubach, tudzież Simstubach jakiś, to by to miało jakiś swój sens i by mogła mieć jakąś widownię tam, więc kupię jej to, gdzieś pewnie postawię tutaj i ona będzie swoje pierwsze jakieś tutaj podrygi, słuchajcie, być może troszeczkę zacznie zarabiać, być może stanie się jakaś tam troszeczkę sławna, w sumie no spoko, jakby wydaje mi się, że to do niej pasuje strasznie, także chodź ty dziewczyno, będziesz miała troszeczkę fejmu. No i stanowisko filmowe mamy, słuchajcie, nie będę jeszcze nic tutaj dokupował, bo to i tak dużo kosztowało, ale możemy, słuchajcie, sobie porady modowe nagrać. Nie wiem, może Niki będzie miała jakąś nazwę typu Lumpeksiara czy coś, ona lumpeksy lubi, jakieś ciucholandy, tak to się chyba mówi, więc wydaje mi się, że ona może naprawdę zdobyć dużą widownię na tym, jak wiecie, przybierać... Widzicie, dziewczyna ma tutaj z grawitacją problemy, na dół na chwilę spadła. Także niech ona sobie ponagrywa ten swój pierwszy film. Ma nawet nie najgorszy tutaj, słuchajcie, tło, więc wydaje mi się, że jak ona to popokazuje, swoje tam stroje i tak dalej. Też poza tym, że jest ona jednak dziewczyną plus size, tak? No to właśnie, to też może zaciekawić jakby ludzi, że taka dziewczyna jednak, wiecie, ma swój styl, jest pozytywna, nie wstydzi się, ma, wiecie, jakby świadomość swojego ciała, także to może, myślę, że bardzo dobrze Niki tutaj poprawić samoocenę i pomoże jej to zdobyć widownię. Więc wydaje mi się, że to jest strasznie dobry pomysł, że ona tego YouTube'a tutaj zacznie robić. Ale słuchajcie, zaraz wam powiem, czego ja się dowiedziałem. Chyba wieczorem pójdziemy do naszej matki, bo ja, wiecie, standardowo co kilka tam odcinków w moich seriach staram się przerobić simów. I wchodzę do matki, a patrzę, matka z brzuchem lata. Słuchajcie, matka z brzuchem lata, także ty weź, wstaw ten swój film, zmontuj go i jeszcze... Aha, tylko możesz zmontować go, tak? No dobra, to zmontujemy, wyślemy i wtedy pójdziemy do tej matki, ja wam pokażę. Ja nie wiem, co się stało, ja nic nie kontrolowałem tego. Mam w komarze MC Command Centerze ustawione to, że jakieś tam randomowe ciąże wśród osób, którymi nie gram po prostu w Simsach, są możliwe i jest tam jakiś tam dowolny procent, więc matka zaciążyła. Matka pewnie na oko moje ma lekko ponad 40, także mamy, słuchajcie, problem. O, ty skończyłaś swój semestr. O, lepiej niż Niki w sumie chyba miałaś średnią. Tak, zapiszemy ciebie na kolejny semestr. Na ekonomię, ty możesz na jeden kurs chodzić, mnie to jakby nie interesuje. Zapłać za pomocą funduszu rodziny, to i tak są twoje pieniądze w większości. Dobra. Czy ty możesz jakoś to nie możesz, tylko wysłać, więc wyślij ten film, tutaj mamy pierwszą publikację. Niki coś nam powiedzieli. Na drodze do sławy, okej, filmik został wysłany, możesz spodziewać się codziennej wypłaty tantiemów za reklamy, oczywiście standardowo, wszyscy to lubimy. Dobra, chodźmy do tej matki, bo jak ja wam pokażę, to wy normalnie szoku dostaniecie, że nasza matka po prostu z brzucholem lata i ona już musiała być z brzuchem, jak ostatnio u nas była, słuchajcie. Bo teraz to nasza matka jest w drugim trymestrze. Nie wiem, czemu ona ten strój ubiera, nie kumam. Dobra, zapukaj do drzwi. Tutaj widzę w Windenburgu śnieżyca, także ostro się dzieje, ale matka jest... Dobra, przebierz się w coś normalnego, w to, co dzisiaj już, w to, co dziś chodziłaś i weź ty w ogóle, nie wiem, podotykaj tego brzucha, będziesz miała rodzeństwo, zapytaj o termin porodu, o wszystko. Niki na pewno jest w szoku, no bo nie spodziewała się, że kiedykolwiek będzie miała jeszcze rodzeństwo, a tutaj matka z brzuchem lata, patrzcie. Ja nie wiem jak ta matka, chociaż wiem, że dostała kilka awansów, więc może sobie poradzi, ale jestem w szoku. W sensie, no najmłodszą to ona jednak kobietą nie jest. Nie oszukujmy się. Nie wiem, posprawdzaj jak dziecko kopie, weź wyjaw jej wielki sekret, że wiesz, że cieszysz się, że będziesz miała rodzeństwo, że na pewno mamie pomożesz. I tak zresztą ona w sumie, jakby matka jej... O, kotełek już tutaj powiem, słuchajcie, o, i kotka przywita. Matka jej tak nic nie płaci na te studia, bo Niki utrzymuje się ze stypendiów, więc w sumie spoko, nie ma tak dużego problemu, ale no na pewno Niki też się martwi o to wszystko, że to wszystko się tak dzieje tutaj, że matka taka no dosyć w podeszłym wieku już w ciąży, nie? Także nie wiem, weź ty może ugotuj coś, pomóż matce. Nie wiem, ty masz w sumie zapiekankę z taką już ugotować, masz trzeci poziom umiejętności, także weź ty matce ugotuj, mam nadzieję, chyba się nie powinna obrazić, słuchajcie.
No i <laughs> zawsze to jest w Simsach. Jak się można tak zachowywać? No i się wkurzy jeszcze, nie? Ty piarko, no słuchaj, my ci tu dobrze robimy, w sensie, no jakby jesteśmy dobrą córką, nie? Nie, no dokończ, dziewczyno. Się chyba zestresowała. Weź dokończ, matka cię chyba nie będzie drzeć mordy na ciebie cały czas, to by było przewrażliwiona jakaś. No. Także najprawdopodobniej... Ale co? Bo opuszczenie tego miejsca. No przestań! Matko, no weź! Dlaczego Sims tak działają? Przecież... No Jezus, chyba musiały się dziewuchy pokłócić. No dobra, to wróćmy do domu, <laughs> słuchajcie. W tą śnieżycę, w tą zamieć śnieżną wróćmy. I tam sobie coś ugotujemy. <laughs> Też trzeba się jeszcze pouczyć, a jutro trzeba również pójść, słuchajcie, i na tą randewu mam świetną pobraną restaurację, którą wam pokażę, dam wam linka w ogóle i w ogóle. I zobaczycie, będzie naprawdę fajnie. Myślę, że miło by im spędzi się czas tutaj Willowi i naszej Niki. Weź te przedzwoń do tej matki, ją przeproś, nie wiem, porozmawiaj, powiedz, że tylko chciałaś jej ugotować, dokładnie ugotować ciasteczka, miła być chciałam, a ty, matko, się zdenerwowałaś na mnie i mnie z chałupy wyrzuciłaś. No co za matka, nie ogarniam tego, ale tutaj możesz sobie coś ugotować w sumie. Może zapiekankę też, dlaczego by nie ukradłeś składniki od matki i weźmiesz. Także miejmy nadzieję, że matka się nie obrazi na nas. Na pewno nie obrazi się na nas Waneska, bo Waneska to lubi nasze potrawy jeść, bo są dobre. Waneska chyba nie ma takich umiejętności gotowania. Także tak wydaje mi się, że będzie spoko. I oczywiście tyle dnia minęło, że ja nie mam czasu na naukę. Także dzisiaj może troszeczkę nocki zarwiemy, żebyście się pouczyła, bo jutro co mamy? Słuchajcie, w naszym tutaj terminarzu mamy sekrety języka ciała tylko, bo to jest tylko w środy. I w środy nie mamy żadnych innych zajęć, także w sumie spoko. Czy to jest, nie wiem, to jest normalnej jakości, więc weź porcję. Ja ci to sprzątnę, już nie będę taki. I pouczymy się na te sekrety języka ciała, także na szczęście nie musimy za dużo robić, bo gdybyśmy musieli jakoś na mega dużo robić, to byłby problem. Chociaż z zabawą twoją to nie wiem, czy ty się będziesz chciała uczyć. Słuchaj, sekrety... Sekrety, wciśnij przycisk, nie. Sekrety języka ciała. Także odrobimy tę pracę domową i myślę, że to jakby nam starczy. Tak, tu jest w sensie egzamin końcowy, także na spokojnie nie mamy, jeszcze nie musimy robić tutaj tej prezentacji na ten przedmiot. Tutaj nie ma z tym jakiegoś dużego problemu, także poucz ty się, dziewczyno, troszeczkę nocki zarwiesz, ale no problem, weź szybki prysznic, skorzystaj. W ogóle nie wiem, czy wiecie, ale Vanessa się chyba na nas obraziła, bo coś nie chce u nas spać w pokoju, tylko ciągle z innych łóżek korzysta. Nie wiem, co jej odbiło, bo to łóżko jest chyba przypisane do niej, co?
To jest do Niki, a to? A to się nie pokazuje, kurka wodna, to przydzielmy jej to. No i teraz będzie ok. Także weźcie tu śpi, bo to jest wasz pokój. Wiem, że jeszcze się współlokatorki do was nie wprowadziła, ale myślę, że w następnym odcinku już się wprowadzą. Dobra. Ty idź spać, dziewczyno, jutro się dowiemy, czy twój filmik był sukcesem, czy nie, i idziemy na kolejne zajęcia. 111 dostaliśmy za ten film, więc to nie jest wcale tak mało. Także idziemy teraz na nasze zajęcia na godzinę 15 dopiero, także możemy w sumie się odwalić jakoś na tą rendezvous, więc ja sobie naszą Niki na szybko tutaj przerobię w jakiś taki strój, nie wiem, chyba po prostu na imprezę, no nie, tak mi się wydaje i wtedy wam ją pokażę, jak ona się odwaliła. Nie będzie nic niesamowitego, ale jednak no postara się troszeczkę ładniej ubrać niż zawsze. Tak ją ubrałem, w sumie no nie wiem, co sądzę o tym stroju, ale tak się, słuchajcie, powiedzmy, że dziewczyna nam wystroiła. I dodatkowo jeszcze jej na zimną pogodę zmieniłem na taki bardziej już zimowy, bo tamten był w ogóle jakiś bez custom contentu, nie wiem dlaczego, słuchajcie. Aha, i właśnie, zapomniałem powiedzieć wam bardzo, bardzo ważnej rzeczy. Słuchajcie, jak wbijecie 2000 łapek pod tym odcinkiem, to dostaniecie, uwaga, słuchajcie, modyfikację do parceli, czyli jeżeli wbijecie 2000 łapek pod tym odcinkiem, to dostaniecie modyfikację, linki do modyfikacji do wszystkich tutaj mebli i tak dalej, które mamy w naszym domku studenckim. Także jeżeli wbijecie, no to za tydzień będziecie mieli, za tydzień w sobotę. Także słuchajcie, liczę na was. Zajęcia skończone, słuchajcie, przepraszam od razu za mój głos, ale najprawdopodobniej jest inny niż na poprzednich nagraniach. Z tego powodu, słuchajcie, że nagrywam dzień później tą drugą część odcinka jakby, bo zasnąłem przy komputerze. <laughs> Także dopiero co wstałem i nagrywam, żeby wstawić wam dzisiaj to, ale słuchajcie, skończymy nasze zajęcia i idziemy się teraz z Willem spotkać. Nasza piękna nowa restauracja jest w Windenburgu, jest, zaraz wam powiem, przez taką sumę super simstuberkę stworzona, ona ma mody i wszystko i można to wszystko razem ze sobą pobrać, więc podam wam po prostu link do niej w opisie, ona się znajduje tutaj i chodźmy z tym naszym Willem, zobaczymy, co z tego wyjdzie, słuchajcie. No tutaj to mamy niezły śnieg, ale zobaczcie, jak ta restauracja jest już piękna stąd, nazywa się Slice Bar, coś takiego, coś w tym stylu, samochody jakieś stoją. Jest ślicznie, w środku wam też pokażę, zobaczcie. No pięknie jest, ażbym ja bym sam tutaj normalnie poszedł, zobaczcie. Wow, jakiś typek stoi. Tutaj raczej sobie za dużo to zjeść nie zjem. Może to wam na tabie pokażę? Kurka wodna, bo to tak super wygląda, że ja tu aż sobie zejdę. O, patrzcie. Nie wiem, o co z tym chodzi. Jakimś schodkiem tutaj. No ale tak to wygląda. Słuchajcie, do góry możemy sobie również wejść. Tu mamy łazienki piękne. I wygląda to naprawdę ślicznie. Aha, bo tu jest taka scena, dobra, tego nie było widać na tym widoku, on jest na takim podniesieniu. Także możemy wejść sobie tutaj, popić sobie drinki, słuchajcie, porozmawiać jakoś.
Także wejdźcie wy tutaj, podejdźcie razem, bo wy oczywiście tutaj zamieć śnieżna w Windenburgu i tak dalej. U nas w Britechester to aż tak źle to nie wygląda, więc przebierzcie się w strój, który ja ci dałem, bo specjalnie go dla ciebie stworzyłem, także okej, o. No, przybrana w strój. I weźcie, nie wiem, sobie zamówcie jakieś drinki. Tutaj możemy zamówić drinki dla grupy. Nie wiem, coś takiego niedrogiego, bo ty kasy też nie masz, może tą kolę śmietankową i sobie zaraz pogadacie, słuchajcie. Jeszcze wam zaraz powiem od razu, że... Gdzie ty idziesz, typie? Czy on nas zostawił? Czy co? Co ty tam tworzysz? Naokoło chodzisz? Aha, z boku podszedłeś. Nie, no kurka wodna, weźcie, podejdźcie tutaj. Weźcie, nie wiem, usiądźcie sobie tutaj razem. Słuchajcie, ja bym chciał, żeby oni trochę jednak sobie poflirtowali. Myślę, że to jest spoko opcja. Tylko, czy on tu gdzieś jest w ogóle? Nie wiem, idzie tu? Idzie. Dziwny typek. Weź ty, przebierz się w jakiś normalny strój, typie, żeby przypału nie było. Normalnie się ubierz i teraz ty z nim sobie pogadaj o marzeniach i w ogóle, żeby no jakby Niki jest oczarowana, tak? Wiecie, o co chodzi. Ona jest jednak osobą, która jak jakiś chłopak do niej podejdzie, to ona jest bardzo oczarowana, bardzo się stara, więc też liczy na to, że tutaj coś się rozwinie między nimi ciekawego, ale ty sobie, panienko, idź, nie interesujesz mnie, żebyś tu z nami siedziała. No i patrzcie, usiądzie chłopunie przed nosem i super, nie? Pochwal strój, pochwal to, jak wygląda i możemy przejść do jakichś małych flirtów. Słuchajcie, i to będzie wasz kolejny wybór. Jeżeli... Dziewczyno, czemu się to wszystko zacina? Dobra, idź. Zimno ci tu? Idź do łazienki. Najpierw, która jest damska. To jest damska. Idź do tej toalety. Skorzystaj. Mam nadzieję, że on nie pójdzie. I właśnie tu będzie wasz, słuchajcie, pierwszy wybór, czyli wybierzcie sobie, czy... Bo zakładamy, że Will ma dobre tutaj intencje względem naszej Niki, ale wy wybierzecie sobie, czy Will będzie tutaj przyszłym wybrankiem naszej Niki, czy tudzież druga osoba, którą pokażę wam jeszcze na końcu odcinka. To będzie wasz wybór. Kto się wam bardziej spodoba, to już zależy od was. Gdzie jest ten typek? Co on tutaj tworzy? Sobie wyjął coś z lodówy i zadowolony. Weź zapytaj się go, jak minął mu dzień. Porozmawiaj chwilę, no, żeby przypału nie było. Ta ręce myje w ogóle na zapleczu, nie? Weź i zaraz we flirty pójdźcie, żebyście troszeczkę tutaj, nie wiadomo co, żeby się pomiędzy nimi nie zadziało, ale żeby chociaż cokolwiek się zadziało. Ogólnie Simowie w czwórce są strasznie nieznośni, jak widzicie, i nie robią tego, co ja chcę, ale nie wiem, może się schowali, bo się wstydzą tak z tyłu. On jest, no, wydaje się być spoko chłopakiem, weź tego poznaj, nawet nie wiem, jakie on ma cechy. Także weź go jeszcze poznaj, może się dowiemy czegoś, czy jest co, ale czemu on w ogóle nas olewa totalnie? Czy warto jest w ogóle ile bab w ciąży chodzi, nagle wszystkie zapłodniło. Także dowiemy się, czy on jest w ogóle warty tego, żeby ona z nim była. Miejmy nadzieję, a jeżeli nie, no to wybierzcie sobie tą osobę drugą, to będzie taki troszeczkę przeciwnik tego Willa właśnie, więc jestem ciekawy, kogo wybierzecie. Aha, nie wyszło wam flirtowanie.
Niezręczne spotkanie. Kurka wodna, weź ty. Autoironiczny dowcip. Bardzo nie podoba, może tam u góry są jakieś ławki, kurka wodna, bo strasznie to jest męczące, że on chodzi we wszystkie strony i ja nie wiem, o co mu chodzi. Czemu jest tak daleko z nim rozmawiasz? Nie możesz normalnie z nim pogadać? No ale śmieje się, więc niby jakoś się dogadujecie ze sobą. Matka nas na imprezę zaprasza, na koncert w opuszczonym magazynie, ona pewnie zaraz tam rodzi. Mam nadzieję, że w tym odcinku nie urodzi, tylko w następnym oby. Czy mogłabyś usiąść obok niego po prostu? To jest takie trudne dla ciebie. Usiądźcie obok i rozmawiajcie ze sobą. Rozmawiaj o marzeniach, on jest zainspirowany, także zaproponuj szalony plan, pogadajcie sobie chwilę, jak już tego drinka pić nie chcecie, to chociaż sobie pogadajcie. No i ciekawy jestem. Flirty nie wyszły. Najpopularniejsza opera. Matka w ogóle chyba awans nam musiała dostać, bo ma pieniędzy tyle, nas zaprasza na takie rzeczy. Matko, nie pójdziemy z tobą na razie, bo jesteśmy na rendezvous.
Smace.
Także lekkie flirty tylko. Tutaj porób. Nie, on sobie po prostu nie lubi obok nas siedzieć za blisko, ale no odwzajemnia te flirty nasze, także trochę flirtów jest. I słuchajcie, ja myślę, że jeżeli chodzi o flirty, to tyle będzie, żeby nie przedobrzyć tutaj, także Niki nasza zaraz wróci do domu. Takie spotkanie jest na razie w sumie okej, myślę, bo też nie chcę za bardzo iść tutaj w to, jakby chcę dać wybór wam, może pójdziemy jeszcze z tą drugą osobą jutro, w następnym odcinku na randkę i wtedy wybierzemy już jakiegoś tego chłopaka dla Niki, a jeżeli chodzi już o sprawę z Jackiem, to w następnym odcinku też zaczyna się to już rozwijać, słuchajcie, bo Jack w końcu się pojawi w następnym odcinku, także zobaczycie, zaczną się kolejny... Aha, jaki typ w ogóle? <laughs> Nam ją sporądował. Zaczną się kolejne dramaty. Dobra, więc słuchaj, wydaje mi się, że wy już się możecie pożegnać. Także weź, rozwiąż grupę i może pożegnaj. Nie ma pożegnania. Także weź ty leć do domu, dziewczyno. Jakby randka, randka, nie randka, takie spotkanie nawet się udało, można powiedzieć. Także słuchajcie, ja wam jeszcze pokażę w kasie kolejną osobę, która <laughs> wyrąbała się, widzieliście, no. Przeszła przez płot, nie no cudownie. Pokażę wam kolejną osobę, która wprowadzi się niedługo, słuchajcie, do Niki, do jej akademika, tudzież do jej mieszkania, jeszcze jej koleżanki wam pokażę i na tym skończymy odcinek i dam wam wybór, którego faceta wybieracie. Także zapraszam was do tego kasa, zobaczymy, co tam się dzieje. Słuchajcie, tutaj mamy Petera, to jest kolejny kandydat do właśnie tutaj bycia facetem Niki, także rozwijamy się trochę miłośnie, zupełnie inny typek, taki troszeczkę delikatniejszy od właśnie Willa, tak mi się wydaje, no nie wiem, zobaczcie, jak wam się podoba, sami ocenicie, więcej dowiecie się o nim w następnym odcinku, jak już zapewne wybierzecie i wtedy będziemy to bardziej jakoś rozwijali, a teraz pokażę wam współlokatorki, bo one, z nich jestem bardzo dumny i one się wprowadzają w następnym odcinku do naszego właśnie mieszkania, także już wam pokazuję. No i mamy nasze współlokatorki, słuchajcie, sorry za mój głos, ale moja choroba jeszcze chyba nie do końca się skończyła, Także jest nasza Sara, ona jest Azjatką z lekkim problemem z trądzikiem, jest bardzo fajnie ubrana. W ogóle dziewczyny są utrzymane w takich czarno-szarych, można powiedzieć, kolorystykach. Nie wiem, ostatnio mam fazę na takie, dlatego może tak to wygląda, słuchajcie. Bardzo fajna dziewczyna. No nie wiem, na pewno, słuchajcie, tutaj wydarzy się kilka rzeczy, o których z tymi dziewczynami, o których chcecie i o których będziecie wyczekiwać. Także to jest nasza Sara, bardzo fajna dziewczyna. Następna jest Nia. Tutaj jest Jaga, jak widać. Ona też tutaj sporo namiesza, nic więcej wam nie chcę mówić. I na końcu jest Josie, czyli taka alternatywka już na maksa. Słuchajcie, to jest właśnie taki shoutout do tego młodzieżowego słowa roku. No i dobra, ale słuchajcie, już więcej wam nie przedłużam, one wprowadzą się w następnym odcinku. I teraz mamy pytanie. Którego chłopaka wybiera Nikki na kolejną randkę? Czy będzie to Will, czy będzie to nasz Peter? I słuchajcie, ja już kończę, bo jak widzicie, głos mi wysiada, także dziękuję bardzo za oglądanie tego odcinka, widzimy się w kolejnym, do zobaczenia i cześć!